Hej, witam wszystkich bardzo gorąco w 10. już odcinku z gry Metro 2033 Redux. Jesteśmy tutaj w tunelu i przed chwilą udało nam się uratować kilku zakładników. Sprawdźmy sobie, w którym kierunku mamy iść, upewnijmy się. Ok, mamy iść prosto. Może tutaj moglibyśmy wejść. Zobaczmy co jest. Aha, mówią nam, że kompas nam mówi, że mamy iść prosto. Ja tylko zajrzę tutaj, czy nic tu nie ma. Okej, nie ma nic, więc idziemy tam, gdzie nam każe mapa. Okej, tutaj zobaczmy tą broń. Wygląda ciekawie. Może zamieńmy ją za tego shotguna, chociaż nie wiem. W tym mam więcej naboi, więc chyba zostanę jednak przy tym. Okej, także idziemy dalej. Zobaczmy, czy nie ma gdzieś amunicji. Tutaj zamknięte. Jakieś trupy chyba. Może tutaj coś będzie ciekawego. No też nie. Dobra. Może jeszcze tutaj zobaczymy. Kurde, nie chciałem przeładować, chciałem wziąć apteczkę. Dobra. Weźmiemy tą apteczkę. Upewnijmy się, że tutaj nic nie ma i idziemy dalej. Okej, otwieramy. Okej, kolejne drzwi. O kurde, co jest? No to mamy kłopot. I to dość poważny.
When I came to my senses, I lost all hope. Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
Shouldn't we call the Gestapo?
It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Au.
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. <laughs>
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly.
No i elegancko. I bardzo elegancko, to mi się podoba. Znowu zostaliśmy wybawieni z opresji.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger. You owe me one, kid. You don't look like a red. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him. Okay, let's move to the armored car. Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our rail car. After that, we'll be real close, just the hall and the black station.
And what about the mission?
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. Let's meet up at the black station.
You be careful out there.
Okej, to bardzo fajnie, że tutaj nam pomogli. Należy im się naprawdę wielki, ogromny dług wdzięczności. Okej, nie zgubmy ich.
You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid.
Well, guys, good luck to you.
No, szkoda, że się rozstajemy tutaj, ale myślę, że poradzimy sobie z tym karabinkiem.
We'll try to get past the roadblocks quietly. Keep your cool, and they might overlook the fact that we're standing in for the crew. If it all goes to hell, just do as I say.
Okej, no to będziemy w takim razie słuchać naszego nowego kompana. Myślę, że możemy mu ufać.
What are you doing out here? This vehicle is not on the transport schedule.
We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo.
They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicles!
To kłopoty. Okej, odwróćmy się. Dobra, ładnie. Są już kolejni. No. Tutaj mało brakowało. Dobra. Odwracamy się. Okej, super. Kurde, znowu ci. Trzeba ich zdjąć. Dobra, zobaczmy, czy z przodu tutaj nic nie blokuje. Z lewej, dobra, już, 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 już. No, sporo ich tutaj. Kurde, chyba z tyłu coś jeszcze jest. O kurczę. Dobra, coś chyba zrobiłem nie tak, nie wiem co.
Left, Artyom!
No tylko, że to jest akurat prawa moja, ale nieważne. Trudno trafić tutaj.
Sporo ich tutaj się nazbierało. Schodzą po schodach. Kurde. Gincie. Coś jeszcze? Dobra, uciekamy stąd. Dobra, udało się nam jakoś. Teraz, tym razem. Oni robią kolejni. Okej, ładnie. Dobra, spójrzmy z przodu trochę.
Oh my God!
Kurde.
It's a Panzer!
O kurczę. To nieźle. Chyba tutaj latarka przestaje działać. No, zatrzymaliśmy się. Nie wróży to nic dobrego raczej.
There he is! Fire!
Kurczę. Dobra, staram się strzelać tutaj w te drzwi od pociągu. Kurde, ile ich tu jest? To jest ich od cholery tak naprawdę. To jest i tak cud, że nam się udało przeżyć. Kurde, znowu. Kolejni. Gonią nas niestety. Dobra, lepiej przymierzyć. No, dawaj, dawaj. Okej, udało się. O kurczę. Dobra, i co teraz?
Okej. Już myślałem, że się zatrzymaliśmy i dalej nie pojedziemy, ale ten pociąg się zwalił i udało się przejechać dalej. I na tym chyba koniec naszej wycieczki. Tak jest. Dalej chyba idziemy piechotą. Dobra, biegniemy. Zmienimy sobie broń na tą. Tamta z tym zielonym celownikiem bardziej się przydaje na dalsze odległości. Jest bardziej dystansowa, a ta mi się wydaje, że akurat się sprawdzi tak właśnie w takiej lokalizacji jak ta.
After our firefight with the Nazi trolleys, it seemed we would have an easy road ahead. Once again, I was wrong.
Czyli jeszcze czekają nas jeszcze większe kłopoty niż ta strzelanina.
Almost there. Ulman should be waiting at the Black Station. Careful! Duck! Oh, damn that! Did they have to build all that junk?
Okej, nie zdążyłem ukucnąć.
Watch out or you'll get knocked senseless, so either duck or shoot. Yeah, a creepy place. Always stay on guard in these tunnels.
Może na wszelki wypadek ukucnijmy.
Relax for a second and you are dead meat. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots. Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything. Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! Close those gates!
Dobra, zdejmujemy ich.
This is the start. We gotta get out of here quickly.
Udało się. Kurczę. Dobra, rzucimy tu granat. Weźmiemy strzelbę.
Pray we don't...
Szybko przeładuj. Weźmiemy apteczkę.
Kurczę, no. Jestem ciekaw, jak to zrobić, skoro jesteśmy w dwójkę, a po lewej stronie jest ponad 30 typa.
Listen up. We'll be approaching a station soon.
No nic, trzeba próbować.
It should be deserted, but be ready for anything.
Zmienię sobie na tą strzelbę, mi się wydaje, że lepiej się tu sprawdzi.
Take him out, Artyom!
Alert! A rail! Close those gates!
This is the start. We gotta get out of here quickly.
Kurczę. Giń.
Here we go!
Dobra, zrobimy sobie
Pray we don't stop!
wojskową amunicję zaraz. Gincie. Dobra, nice. Weźmy apteczkę szybko. Kurde, kucaj, kucaj. Kończy się amunicja. Dobra, udało się jakoś przeżyć. Ciekawe, czy tutaj będę miał jeszcze jakieś niespodzianki.
Hang on!
Kucnę. Okej, chyba już nas ich kule nie dosięgną.
Boże mój! Thank God they didn't have a rail car, or they'd get us in this tunnel.
Kurde, kłopoty.
What the fuck? There is the...
Kurczę. Ale się narobiło.
Hang on!
Dobra, trzeba się trzymać. Niedobrze. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie my teraz jesteśmy. Dobra, załadujmy sobie wojskową amunicję.
The depot! I've heard so much about it. So that's what it looks like.
Zapalimy latarkę. Bo tutaj naprawdę nic nie widać. Co to było?
No silences! Kill them or we'll never get out of here!
Dobra, przeładuj. Zmieniamy na strzelbę. Kurde, szybko. Szybciej. Kurde, wolno przeładuję. Kurde, musimy się szybciej ładować. Kurczę, gdzie on jest? Gdzie on jest? Szybciej! Dobra, przed nami. Zrobiło się gorąco. Nie, zostawcie go, zostawcie go. Nie. Kurczę, tylko nie to. No nie, najgorzej. No to zostaliśmy sami w tym piekle. No i chyba zaraz będziemy mieli jakieś zderzenie czołowe. No to kiepsko. Trzeba przyznać, że to prawdziwy koszmar teraz to, co tu się działo. Czy zostało coś tutaj na tym wozie, co moglibyśmy zabrać? Niestety nie. Ojej, no naprawdę zrobiło się kiepsko. Wiemy tylko, że musimy iść prosto. Podejrzewam, że będą to jakieś mutanty. Dobra, podejdźmy z tej strony. Zobaczmy, czy ja mogę sobie naładować tą latarkę w jakiś sposób. Okej, chyba nie. A nie, jednak mogę, dobra, to ładujemy latarkę. Okej, od razu lepiej. Kurde. Dobra, trzeba uważać na te kable, żeby nie wejść na minę. To jakaś broń, ale raczej nic, co by się nam spodobało. Zobaczmy jeszcze tutaj. Nie, tutaj niczego nie ominęliśmy. Wejdźmy tutaj, przeszukajmy wszystko, co się da.
Amunicja. Apteczki chyba mamy wszystkie, więc akurat pod tym względem jest ok. Kurde. Dobra, to było powoli, trochę zaczynam się bać, że tak powiem. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Tak, prosto. Nie, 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 chwila, momencik. Tu nam pokazuje, że mamy iść w ogóle w drugim kierunku. Zobaczmy, o co tu chodzi. Tylko że my stamtąd przyszliśmy. Więc niezbyt rozumiem, o co może chodzić tutaj. Dobra, najpierw wyjdźmy z tego pociągu. Tędy się nie da. Okej, to w takim razie idziemy tam. Znając życie, zaraz tutaj wyskoczą jakieś potwory. Dobra, musimy znaleźć miejsce, gdzie tu skręcić, bo kompas pokazuje raz w tą, raz w tą. Nie, może tutaj wejdziemy. Okej, udało się. W tym kierunku. Okej.
After Pavel's death, I was on my own. Somehow I had to reach Black Station. Ulman would meet me there and take me to Polis.
Naprawdę szkoda, że mutanty zabrały i zabiły Pawła, bo to był nasz przyjaciel. Bardzo nam pomógł, ratował nam życie. No ale niestety, w tym świecie tak to wygląda. Okej, także prawdopodobnie będziemy iść prosto. Tutaj nie możemy raczej iść. Na tym momencie oczywiście muszę zakończyć odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym.